Ma dzisiaj z nami radnego długoletniego, ale też przewodniczącego Rady Powiatu Stefana Musiałka. Czy jest? Był. Nie wiedział, że dostanie dyplom. Obecny przewodniczący Rady Powiatu, ale historia giżyckiego samorządu, sekretarz Lech Mrozinkiewicz. No i osoba, która najdłużej przetrwała chyba na stanowiskach kierowniczych, dawny członek zarządu powiatu, zarządu miasta Giżycka, radny też? Pierwszy wiceburmistrz i potem przez długie lata wiceburmistrz, radny powiatowy i obecnie wicestarosta Mirosław Dariusz Drzażdżewski. Ale nie był radnym miejskim, tu wszyscy podpowiadają. Paweł. Długoletni też od samego początku radca prawny, tworzący zręby prawne samorządu powiatowego, pan Piotr Wojtkiewicz, którego nie widzę. Jeden z najdłużej sprawujących swoją funkcję w samorządzie miejskim, radny pan Ryszard Błoszko. Odbywa już trzecią kadencję. Podobnie trzecią kadencję odbywa Bogdan Górski. Też widziałam wcześniej i pewnie tu są podpowiedzi ze sceny, że poszli na mecz. Pani naczelnik, obecnie nazywa się ten wydział Wydziałem Spraw Obywatelskich, pani Grażyna Bogdanowicz. Proszę Państwa, dajmy brawa, naprawdę. Proszę Państwa, pani Elżbieta Czyrko. Jest w pracy, jesteśmy przed wyborami prezydenckimi. Panie pracują bardzo mocno, ponieważ reprezentują Wydział Spraw Obywatelskich. Nie ma podobnie pani Barbary Dąbrowskiej.
O sobie mówi, że jeśli napisze książkę, to będzie to najciekawsza książka w historii Giżycka. Andrzej Dębek, kierowca, który przeżył już wszystkich burmistrzów po kolei, przeżyje pewnie następny. Obecnie pracownica Biura Rady, ale nie widzę, Krystyna Gruszecka. Jak widać, trochę tych samorządowców dwudziestoletnich mamy. Pan Władysław Kirson, 20 lat w samorządzie, obecnie się to nazywa Wydziałem Mienia, ale geodeta. Pani Beata Koprowska, 20 lat w Wydziale Finansowym. Nieobecna pani Ewa Patecka. Pani Jadwiga Pawłowska, na wszystkich zdjęciach chyba tu była. Nieobecna, ale niestety musiała się udać na pogrzeb, Grażyna Piotrowicz, kadrowa Urzędu Miejskiego. Również długoletni, a chyba najdłuższy już stażem w urzędzie, Kazimierz Smolak. Kazimierz Smolak pełni obecnie funkcję również pełnomocnika powiatowego wyborów prezydenckich, także ma ważną rolę do spełnienia w niedzielę. Pracownica Wydziału Finansowego pani Janina Stankiewicz. Pracownica Wydziału Finansowego pani, przepraszam, Urzędu Stanu Cywilnego pani Danuta Tomaszewska. I wreszcie również pracownica Wydziału Finansowego, Wydziałem Finansowym kieruje pani skarbnik Elżbieta Łoszczyńska, ale nie ma jeszcze 20-letniego stażu w samorządzie, a wyróżniona to pani Danuta Wasilewska.
Proszę Państwa, to jest historia giżyckiego samorządu, ale na widowni siedzi również historia giżyckiego samorządu. Dziękujemy bardzo serdecznie, dziękujemy gorąco za to, że tworzyliście Państwo, służąc miastu, tworzyliście jego historię. Dziękujemy wszystkim i serdecznie zapraszam piętro niżej do tak zwanej Białej Sali, tam gdzie odbywają się wystawy, wernisaże, na wspólne spotkanie.
Ja jeszcze poproszę o nie schodzenie ze sceny. Chcielibyśmy zrobić pamiątkowe zdjęcie, więc prosiłabym Państwa o pozostanie przez chwilę jeszcze na scenie. Z Panią Burmistrz oczywiście. O ściaśnienie się również. Można się nawet uśmiechać.